Słuchajcie, jest problem. Stary testuje hulajnogę. Zobaczcie.
Ja ci dam stary.
Pa, jak skrzypi. sto dziesięć kilo, no. Pa, jedzie. Patrzcie. Patrzcie, rewolucja. Ty, pojechał. Ale drifty. To, co wcześniej widzieliście, był to test numer jeden. Teraz czas na test numer dwa. Stary zjeżdża z chodnika. Jak widać, robi przepiękne kółko. Po czym rozpędza się do niebywałej prędkości. I udało mu się. O dziwo się nie wywrócił, co zazwyczaj jest w jego naturze. I przechodzimy do testu numer trzy. Tym razem będą drifty. Teraz test numer trzy. Wykonam go ja, gdyż stary i jego ciężar zużywają bardzo dużo baterii. Będą to drifty. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie mój kanał, gdyż walczę o sto subskrypcji. Piona.